Witam Was. Dzisiaj opowiem Wam o kolejnej wizycie u ginekologa. O ciekawostkach, o tym, co wyszło w badaniach, jakie badania zostały mi przepisane, co ogólnie się okazało. Mamy dwudziesty tydzień. Jak widzę po książeczce przebiegu ciąży, w tym momencie mam sześćdziesiąt dwa kilogramy, a zaczęliśmy od wagi pięćdziesiąt dziewięć kilogramów, więc trzy kilo za mną. Co widać oczywiście po brzuszku, który widziałyście w poprzednim filmie i o tym, jak opowiadałam o pielęgnacji. Tyle z tej strony. Strona badań. Zostały mi wypisane badania morfologia, mocz oraz badanie, drugie badanie z kolei na czystość pochwy. Nie wiem, czy któraś z Was w ciąży tak miała, że już od momentu zaczęcia ciąży i jakby opieki ginekologicznej do dwudziestego tygodnia miała dwa razy badanie na czystość pochwy. Ja tak w pierwszej w ogóle ciąży nie miałam, od razu mówię. Miałam to robione raz pod koniec w ogóle ciąży, więc zupełnie ten przebieg jest inny, tak jak widzę. Jeśli chodzi o morfologię i badania. Badanie krwi wyszło jak najbardziej idealne. Jedyne, co wyszło poniżej, to jest hemoglobina, która jest bardzo ważna oczywiście, która powinna być między dwanaście a szesnaście, najlepiej, żeby była powyżej dwunastu. Mi wyszło jedenaście i pół, nie jest źle, ale mogłoby być lepiej, więc już od dnia dzisiejszego tak naprawdę biorę się za siebie i biorę żelazo w postaci hemowej, niehemowej, czyli roślinnej, zwierzęcej. Więcej o tym opowiem Wam w kolejnym filmie, bo o tym też wspomniałam na filmie o anemii na Serce Natury. Jak wpiszecie na YouTube, to jest nasz kanał. Tam opowiadam właśnie o anemii, o tym, jak można z nią walczyć, ale opowiem też tutaj troszeczkę, tak troszeczkę bardziej pod kobiety w ciąży. Więc zobaczymy, czy moje takie, wiecie, czy praktyczna strona rzeczywiście um, odpowie mi pozytywnie, czyli że po tym, jak będę się suplementować różnymi rzeczami bogatymi w żelazo, plus stosować witaminę C przed, no to czy to w ciągu miesiąca mi się ta hemoglobina podniesie bez tabletek z żelazem, które pan doktor mi przepisał i które nie będę chwilowo brała, jeśli ta hemoglobina mi się powiększy przez ten miesiąc, ja typowo z nich zrezygnuję. Zobaczymy, co pokażą kolejne wyniki. Warto wspomnieć, że był też mocz, wyszło w porządku. Jeśli chodzi o badanie pochwy, też brak w polu widzenia wszelkich bakterii typu drożdżopodobnych i innych bakterii. P H, kwasowość to cztery zero.
Więc tutaj raczej nie będę się tutaj nad badaniami tak mocno rozdrabniać, bo w zasadzie nie ma o czym mówić, wszystko jest, no, prócz tej hemoglobiny w porządku. Następne badanie, jakie pan doktor mi przepisał, to grupa krwi, ze względu na to, że mam grupę krwi zero R H minus, więc jest to wtedy konieczne, żeby jakby badać to, tą grupę krwi. Mocz, analiza ogólna, oczywiście morfologia, no i mam jeszcze do tego toksoplazmę I G G ilościowo oraz I G M ilościowo. Co mogłabym jeszcze wspomnieć, to to, że przede mną również badanie prenatalne. Dzień po dniu, można powiedzieć, tak naprawdę wszystko to się dzieje. Zobaczymy, co pokażę. Ale jeszcze chciałam Wam wspomnieć o jednym. Otóż jak zwykle przy każdej wizycie, o czym wcześniej na wi-, w wizytach, takich opowiastkach nie wspomniałam. Oczywiście pan doktor zbadał mnie na długość szyjki. Wyszło jak najbardziej w porządku wszystko. No ale powiem Wam, że jakbym mogła wybierać, no to tak naprawdę tego badania bym unikała jak ognia, ponieważ tak jak wspominałam we wcześniejszych filmach, w Anglii, słuchajcie, kobiety tego typu badań już nie mają w takim czasie jak dwudziesty tydzień czy czterdziesty tydzień. Tam już się, że tak powiem, nie zagląda, nie pcha rąk, tak brzydko mówiąc, bo po prostu kończyło się to sprawami w sądzie, ze względu na to, że były przedwczesne porody, poronienia i tak dalej. U nas w Polsce dalej się to praktykuje. Chciałam Wam zaznaczyć taki problem, bo warto jakby zdawać sobie sprawę, że nie jest to naturalne dla kobiety, że cały czas gdzieś tam, tam się ultrasonografem, czy po prostu gdzieś tam in, in, za pomocą innego narzędzia sprawdza, czy wszystko jest w porządku. Więc to taka ciekawostka na koniec. Nie chcę Was tutaj nudzić, ale no, gdybym mogła, to bym rezygnowała z tego typu badania. Już nie tyle, że ono nie jest do końca przyjemne, jeśli się gdzieś tam nie rozluźnimy najpierw, prawda, dla nas kobiet, no ale tak to jest i, i nie wybierzemy tego. Takie są procedury w Polsce. Tymi słowami zakończę i zapraszam Was do oglądania następnych filmów, bo na pewno będzie bardzo ciekawie. Oczywiście zapraszam do dyskusji, komentowania, lajkowania i następnych filmów. Pozdrawiam Was, pa pa!